Cześć, witam wszystkich. Kolejny tydzień za nami. Znowu w pracy byłem poza domem, więc materiał będzie typowo z weekendu, bo niestety, ale no nie dałem rady nagrać. Słuchajcie, no co tam słychać? Ptaki małe rosną, a więc wrzucę Wam dziś do filmiku, jak już w piórkach wyglądają. Coś nowego się wykluło, bo te samice, które tam pierwszym razem miały jakiś przypadek typu, że zeszła z jaj, albo przestała karmić, nie wiem, przestała siedzieć i tak dalej, i tak dalej. Coś tam się wydarzyło, jak pamiętacie. One zagniazdowały drugi raz. Jak zagniazdowały drugi raz, czyli to był troszeczkę przyspieszony cykl, automatycznie już tam się coś wykluło, a więc wrzucę Wam takie tam zdjęcie jedno- czy dwudniowych maluchów. Reszta się chowa na razie. Zobaczymy, co tam. Na razie starzy karmią, bo to już teraz to takie maluchy są większe, więc widać, czy dobrze karmią, czy nie, bo przy tych małych to tam włoży trochę w dziobek i jest ok, ale tu już jak jest taki dosyć duży ptasior, albo trzy, no to już musi mama z tatą się naskakać, tak, żeby zapełnić te dzióbki. Teraz tak, jak widzicie, no, bałagan po całym tygodniu jest. Biorę się zaraz za sprzątanie. Pospadała ta mieszanka jajeczna na papier, więc oczywiście i kochane muchy się pojawiły, no bo przecież to im w to graj, bo one tak zaraz do tego idą. No, duże oczywiście podziękowania jak zawsze dla żony i dla syna, którzy przy tym chodzili. Zapach ptaszarni był słaby, bo jak przyjechałem, to wszystkie wentylacje były prawie pozamykane, jak widzicie, teraz są rozszczelnione. No a że ciepło się robiło, no to trzeba było już otworzyć. Szymon delikatnie otwierał, żeby ich nie przewiało, jak to stwierdził. No i przez to zapach ptaszarni był mało atrakcyjny. Ale wyrównaliśmy to moment, bo pootwieraliśmy wszystko. Moment przewiało, więc wiadomo, że troszeczkę już inaczej pachnie. No i temperatury, nie oszukujmy się, są większe, bo w tej chwili, wyższe, przepraszam, w tej chwili w ptaszarni jest 22 stopnie, więc wiadomo, że po tej mieszance jajecznej, jak ona spadnie, dostanie trochę temperatury, poleży, no to ona ma swój zapach, tak? Jak to któryś z hodowców powiedział, no jest to taki najbrudniejszy etap w hodowli, czyli wszystkie klatki upaćkane, wszystko i tak dalej, i tak dalej. Zresztą sami wiecie, każdy, kto próbował, chociaż miał lęgi, czy próbował mieć lęgi, to wie, że wtedy po prostu to jest wszystko takie dosyć mocno ubrudzone, delikatnie mówiąc, bo i małe ptasiory uczą się jeść, klatki zachlapane, czy to jabłkiem, czy tą mieszanką. Także no niestety tak to wygląda. No dobra, biorę się za sprzątanie, wrzucę Wam później filmik, muszę pokarmić maluchy, zrobić mieszankę, bo wczoraj została, to już tam prawie nie ma. Wczoraj została to takie tam resztki, więc zaraz zrobię nową, już byłem po wodę. Już nasączyłem sobie perełkę. Perełka już jest, więc wrzucam do miseczki, mieszam i zaraz dostaną świeżutką karmę, to będzie w ogóle zaraz inaczej. Mieszaneczka rozrobiona. Jak widać wilgotna, ale sypka. Nie klei się, bo najgorzej jak się klei. Dzisiaj spineczką troszeczkę, bo jestem w domu, to mogę rozmrozić i dać. Tu nas natomiast już nowy murzynek się moczy. Ja już w tej chwili zaczynam dawanie nowego pokarmu. Po jabłuszka dzisiaj byłem na ryneczku, chociaż jabłka już się kończą, można powiedzieć. Bo już się kończą jabłka. Jeszcze przywiózł pan, już widać trochę taki pomarszczony, nie? Ale nie ukrywam, ptaki bardzo chętnie jedzą od tego człowieka, bo okazuje się, że no nie wszystkie jabłka u nas cieszą się popularnością u moich ptaków. Często biorę ostatnio wziąłem ze stokrotki, to nawet nie tknęły. Po prostu leżały. Nie wiem, czy były za kwaśne, czy co tam z nimi było nie halo, czy im śmierdziały tym ptakom, ale nic niestety nie zostało ruszone. Tu wam pokażę, jak samiczka myśli już o drugim lęgu. No, zobaczcie. Jak zwykle. O, czekajcie, muszę przytrzymać sobie jedną rękę. Jak zwykle. Zobaczcie, jak wyrwała już dwie koronki i dwie wyrwane. Oskubała ich. Wyglądają jak usielce. O, czekajcie, tędy muszę. O. Wyglądają jak usielce, no ale co poradzić? Taka głupia ta natura, że jak szuka materiału na budulec, to najlepsze z piórka od ptasiorów swoich. No dobra, sprzątam, daję. Zaraz coś tam ewentualnie dogram jeszcze.
Jak to mówią, życie płata figle, nie? Zobaczcie, samica zeszła. Ta intensywna koroniata zeszła. Jaja. No i ta samiczka akurat siedziała, ale na czystych jajkach. Na potrzebę dałem jej samczyka w ogóle nie do pary, tylko tak, aby był, no, na sztukę, o, na sztukę, na sztukę, nie? No i zobaczcie, radzą sobie? Radzą sobie, jakoś karmią. Fajny, nie? Też mi się podoba. No jest w środku taki jeden mniejszy golasek. Na razie żyje, no miejmy nadzieję, że będzie wszystko ok, no. No, dobra. To tak. No i co, mała dostawa dzisiaj była. Pan akurat przyjeżdża do nas na ryneczek. A więc jak można, to zakupiłem. Propolis świeżutki. No. Także już będą miały znowu co wcinać. No i proszę. Cztery. <laughs> Cztery gładkie. No raczej pewnie wszystkie w te tu się zielone. Tu chyba szaro skrzydełka jedna jest. O. Tutaj, tutaj, tutaj. Ale wszystkie gładkie. I to jest to, co zawsze jest radością dla hodowców kanarka koroniaka niemieckiego. Bo kanarek gładki w trójce nie jest oceniany. Tak naprawdę jest tylko i wyłącznie do hodowli. W Glosterach oceniają, <clears throat> w Arlekinach oceniają, tu nie oceniają. Nawet i w tych padwańskich, które mam też. Gładkie, no problemu, wszystko oceniają. Koroniaki niemieckie, odpad teoretycznie, tylko i wyłącznie do hodowli, jakbyś chciał. A jak masz maluchy gładkie, no fajnie, ale wszystkie gładkie.
Słuchajcie, kolejny temat. To nie jest tak, że u wszystkich jest wszystko tak bardzo dobrze i wszystko tak się super lęgnie, są zajebiste ptaki i w ogóle wszystko naj, naj, naj. Nie. Bardzo często tylko hodowcy tam o czymś nie mówią, a się wstydzą, albo nie chcą powiedzieć, bo jak już u nich w hodowli była choroba, to później nikt nie będzie chciał ptaków kupić. Słuchajcie, to są bardzo częste zabiegi hodowców w Polsce. Nie wiem jak za granicą, bo aż takich danych nie mam i takich informacji nie mam i chyba nie chcę mieć. Ale w Polsce u nas to jest bardzo często, że wszystko u nich super pięknie, na 5 jajek 6 jest zalężonych, wszystkie młode wykarmione i w ogóle naj, naj, naj. Nie jest tak, jak w każdej hodowli, zawsze jest jakiś problem. Dobra, wracając do tematu. Zobaczcie, maluch. Maluch jest taki, że mu się rozjechały łapy, nie? Zobaczcie. Zaczekaj, maluchu, nie denerwuj się. Słuchajcie, no chcę mu pomóc, nie chcę go jakoś tam skreślać z hodowli. Jak widzicie, zabrączkowałem go. Mam te sprzęty w postaci tych kajdanek. Założymy, zobaczymy. Próbowałem zakładać już mu tam dzień, dwa czy trzy temu, ale jeszcze były te łapki za małe i te obrączki po prostu zjeżdżały, prawda? Więc za chwilę zamontuję i wrzucę Wam ewentualnie, jak to wygląda, zobaczymy, czy dalej nie zjedzie. Drugi maluch jest ok. Drugi maluch ma normalnie łapki, wszystko ok. No ten niestety taki trafił się troszeczkę felerny, delikatnie mówiąc. Jak zobaczycie, samica go karmi. O, widzicie, że nakarmiony i wszystko ok. Natomiast no niestety ma z tymi łapkami problem. Dobra, zakładam to i pokażę Wam, zobaczymy w ogóle, czy nie zdejmie dzisiaj, no. Moje uczucia są troszeczkę mieszane do tego, bo jeszcze według mnie no zjedzie to, ale już nie mogę dłużej czekać, tak? Chciałbym mu pomóc, żeby ewentualnie to już zaczęło działać. Czyli założyłem malucha, zobaczcie. Wkładam. No i zobaczymy, co dalej z tego będzie, tak? Zobaczcie, jak widać. Samiczka jest taka szafirowa. Ona sama chowa. Czekajcie, złapię ostrość. Ojku. No, co jest? Dobra.
Ojej, czekajcie już momencik. O. Dobra, złapał. Samiczka taka, samiec jest zielony z koroną. Samiec w tej chwili wychowuje z inną partnerką młode. Ta chowa sama. Natomiast zobaczcie. Dwie koronki. Sorry, o teraz złapało dwie koronki. Jeden gładki. No a bielas, tak, bielas jest nie dlatego, że był skok w bok, tylko bielas był, bo ta biała samica padła i gdzieś musiałem jaja podłożyć. Meringery, mechingery, jak zwał, tak zwał, kanarki kędzierzawe. Słuchajcie, akurat cała rodzina w komplecie, czyli samczyk, który jest do niej i który spłodził to młode, czyli to jest ten zielony. Ona jest szafirowa. Są trzy maluchy. Natomiast tam w gniazdku macie dwa. Jeden chłopaczyna już wyszedł. No właśnie. Co my tu mamy następnego? Zieloną. Zieloną samiczkę. Dobra, ostrość jest. Słuchajcie, ona poszła z szafirem w parę. Na początku, jak pamiętacie, taki trochę zbuntowany anioł na ruszcie składała jaja, jakieś tam kombinacje. No i co? Jest. Jest. 5 jajoch. <laughs> Wszystko się wykluło. Karmi na razie tak sobie. Ja jej pomagam i wcale nie mówię, że nie. Natomiast póki co, no tak sobie. Druga sprawa, że jest sama, bo szafir chowa gdzie indziej młode, więc tak to wygląda. No ale póki co karmi. Zobaczymy, co będzie dalej. Słuchajcie, było karmienie na maksa. Tak jak wam mówiłem, to mama szafirowa, tata zielony, mama sama wychowuje. No ale niestety podszedłem, trochę się wybrzoszyła, ucichło wszystko. No ma co karmić, bo tu są 4 dzioby, więc ma co karmić. Dobra, słuchajcie.
Zbieram papier, bo jak widzicie jest ostro. Góra już sprzątnięta, że preparatem nowym wypsiukana, dlatego tak się podniosła. Ale jest czysto. Teraz piętro drugie i trzecie jeszcze mnie czeka i będzie pozamiatane. No i niedziela za nami. Teoretycznie kończy się, ale nie ukrywam, że posprzątane, poidełka pomyte. Chyba najgorsza sprawa to jest mycie poideł tej naszej całej przyjemności z tymi ptakami. <clears throat> O, smarkacze już gdzieniegdzie powychodziły. Oczywiście zaczyna się już i rwanie przez mamusię do kolejnego gniazda. Tu już takie dosyć duże. Tu ma malucha, ale rozpędza się z tym karmieniem. <clears throat> No i tu smarkacze powychodziły już prawie. No, znaczy prawie, no tamte w gnieździe jeszcze. O, co wam pokazywałem tego łysielca, co go mamusia tak ładnie urządziła. Prawie korony nie ma. Ale braciszek wcale nie lepiej. Zobaczcie, wygląda jak sęp. Też nic nie ma, wszystko obskubane. Tu już na gniazdku stoją. Za chwilę też już będą wychodziły, czy już wyszły dziś, ale wróciły. <clears throat> Ta już się szykuje na kolejne gniazdko, już włożyłem gniazdko. No i tak, no i co, powoli, powoli do przodu. O, dobra, jakoś zgubiło. A, pokażę jeszcze wam dziwonię, moment, zrobię klatkę. Zobaczcie moje opalowe dziwonie. Muszę pilnować, bo tu nie mam już przecionki. O właśnie. Tam jest mama i tata. Tu macie malucha. O. Tam jest drugi maluch. O. Gniazdko zaczepiłem, bo już szykują się na kolejny lęg. Tu tata siedzi i mama.
Także tak. Mama znowu na karmieniu. Młode zaczynają oddychać, bo zaczyna się ciepło robić. Jakby nie było dzisiaj w ptaszarni 25 stopni, więc trochę jest, no nie oszukujmy się. A nie wiem, ona ciągle taka jakaś trochę skrzywiona, jak zejdzie z tego gniazdka, nie wiem, czy coś jej dolega, czy co. No taka jakaś jest, nie wiem. Niby wszystko okej z nią, ale ciągle jak zejdzie, to taka <clears throat> troszeczkę przygnębiona tym życiem. Tutaj usiadła drugi raz, zobaczymy, co z tego będzie. Pierwszym razem nam zeszła z jaj. No zobaczymy co. No tu maluchy, tak jak wam pokazywałem już nad wyjściem. No i tyle. Kąpiel lekka była dzisiaj, co niektóre się dobrze pokąpały. <clears throat> Niektóre jak zwykle nie chcą, a niektóre nie trzeba mocno ich prosić. No dobra, to chyba tyle. Jutro zaczynamy kolejny tydzień. Właśnie murzynek już wrzuciłem na sitko. O, poidła umyte, a więc już czysto, schludnie. <clears throat> Papierek też przeciągnięty. Jak widzicie, zresztą już bałagan od nowa się robi, wiadomo, no ale przynajmniej nie ma tego nieprzyjemnego zapachu. No dobra, to by było tyle. Zapraszam na kolejny filmik już niebawem. Także pozdrawiam i do usłyszenia.